Siemanko, witam. Weekly recap. W tamtym tygodniu udało się wyjąć cztery i cztery tysiące dwieście dolca, co pokażę na tym odcineczku, jak to zrobiłem, jakie to były pozycje. To były dwie pozycje na U S trzydzieści. Planuję nagrać tutaj jakiś szybki breakdownik. Szybki, nie będę wchodził w jakieś dogłębne szczegóły. Jeżeli chcesz poznać jakieś dogłębne szczegóły albo nauczyć się mojej strategii, to zapraszam na Rooma. Traduję tam na, codziennie na żywo, linki w opisie, ale przejdźmy do, przejdźmy do tych setupików. Jak widać, jesteśmy na U S trzydzieści, cofnę sobie wykresik. Sprawdźmy, co działo się na daily. Daily bullish jest od dawna. <laughs> Daily bullish jest od dawna, co prawda ostatnio jakiś pullback zaczęło robić, aczkolwiek tego dnia był to, była to środa dziewiątego lipca, grałem pod e, longi z założeniem takim, że będzie ruch kontynuowało do góry. Generalnie od samego rańca, jak widzicie, od dziewiątej e, ruch był pionowy, <laughs> co generalnie, co, co nie jest takim super, super rzeczą, którą chcecie zobaczyć, jak wchodzicie na wykres o piętnastej trzydzieści, bo jednak kiedyś ta cena musi wrócić, żeby zrobić ten pullback. E, w każdym razie miałem fajny poziom, gdzie poziom z półgodzinnego timeframe'u czterdzieści cztery tysiące czterysta trzydzieści pięć, używany już wielokrotnie. Czwórce, na czwórce co? Na czwórce był uptrend, potem był downtrend, a tutaj jest break struktury na uptrend znowu, tak? Czyli w tym miejscu też chciałem brać swoją pozycję i o piętnastej trzydzieści pięć, czyli właściwie pierwsza świeca na, na Open Nowego Jorku, przebiła się cena ponad mój poziom, który mam zaznaczony tutaj z timeframe'u pięciominutowego. Take profit miałem gdzieś w okolicach tutaj trzy R R czterdzieści cztery tysiące sześćset czterdzieści i cena poruszała się z początku całkiem spoko, ale w momencie, kiedy przebiła się ponad ten poziom, oj, troszeczkę przesadziłem, w momencie, kiedy przebiła się ponad ten poziom, <clears throat> no to co, właściwie tutaj założenie było takie, że kolejną świecą najlepiej jakby doleciało do targetu, a jeżeli tutaj zawróci, no to będziemy ugotowani. Także trailowałem swojego stop lossa, ustawiłem go gdzieś tam pod tym, pod, pod tym poziomem, pod tą chyba minutą dokładnie, e, która była taka bullish, breakła ten poziom, to też jest poziom z półgodzinnego timeframe'u czterdzieści cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem, ale niestety boom, reversal e, i totalnie w drugą stronę cena poleciała, <laughs> zrobiła sobie swój pullback, tak? Także w takich momentach trailing oczywiście jest złotym Graalem. <laughs> I z tej pozycji, jak możecie zauważyć, boom, wrzucam.
E, no to jeden dwa R R się udało wyjąć. Kolejna, kolejny stapik. Boom. Czwartek, dziesiątego lipca, czyli na kolejny dzionek. Końcówka tygodnia. Jak możecie sobie zauważyć, wejdźmy na daily. No daily wczorajsze, znaczy wczorajszy dzień przed tym, ee, <laughs> kiedy tę pozycję brałem, było bardzo mocno bullish, no bo jak widzicie, bullish engulfing, body zamknął się ponad wickiem poprzedniej daily. No to jest coś, co chcemy widzieć. Nie było tutaj zbytnio jakichś specjalnych poziomów, y, z których można było wziąć y, te entry. Można było sobie to narysować, aczkolwiek jak widać słabo ten poziom się prezentował. Także wszedłem sobie na time pięciominutowy i po prostu zagrałem break poprzedniego high'a z piątki, tylko że wszystko się zgadzało, tak wiadomo, w daily ciągle nic się nie zmieniło <laughs> od tej poprzedniej pozycji. Dlatego bardzo dobrze wiedzieć, w jakim miejscu jest cena. Nawet jak nie tradujecie, chcecie sobie zrobić przerwę od tradingu, bardzo dobrze analizować ciągle jest rynek, po to, żeby wiedzieć, w jakim miejscu jest cena i móc w jakikolwiek sposób domyślić się, co się może wydarzyć danego dnia. Eee, grałem pod longi, pod breaka tego poziomu z piąteczki, boom. Na pierwszej świecy się to nie wydarzyło, druga świeca breakła, boom. Zenterowałem swoją pozycję, czterdzieści siedem pipsów stopa. No i co? Kolejny poziom w sumie, na który gdzieś tam trzeba było zwrócić uwagę, to był ten high. Jest szesnasta zero zero, czwórka się zamknęła. <clears throat> Także w tej sytuacji, kiedy zamknęła się bardzo fajna czterogodzinna świeca. I na kolejnej minutówce, z tego co pamiętam, cena znowu breakła ten poziom. Ustawiłem sobie stop na break-even. I w tym miejscu <laughs> właściwie już patrzcie, nawet jeden do jednego cena nie zdążyła dolecieć, a ja już sto procent na zero, a może nawet w plusie. I tym razem nawet w plusie, <laughs> bo cena bardzo, bardzo ładnie się poruszała. Też trailowałem swojego stop lossa. Zamknąłem jakieś trzy koła dolca na tej pozycji. Koniec końców doleciała do targetu, a nawet do kolejnego targetu, który zakładaliśmy tutaj, na tym high'u. Tak, to, to, to nie są, <laughs> to nie są losowe punkty na wykresie. Każdy z tych poziomów ma przełożenie faktycznie na rynku. I co? Można było sobie podtrzymać do tego poziomu, zgarnąć cztery R R i tak <laughs> naprawdę co? Czego chceć więcej, tak? Także no tak jak mówię, dwa szybkie breakdowniki tych pozycji, taki recapik, żeby było wiadomo, że pracujemy, wszystko ciągle funkcjonuje, nie poddajemy się, tradujemy, room działa, wszyscy są <laughs> zadowoleni, jesteśmy w plusie. Wrzucę tutaj na statystyki rooma, żeby było wiadomo. Staram się nagrywać te weekly recapy, no i tego YouTube'ka, tak żeby każdy wiedział, e, jak to się prezentuje, aczkolwiek dużo większą wagę przykładam e, do breakdownów gdzieś tam na roomie, no, z siłą po prostu rzeczy, to jest, to już mi weszło w krew, co nie, także, także na YouTube aż takiej aktywności przez to nie ma, ze względu na to, jaką ilość pracy po prostu trzeba tam włożyć, co nie. Ale myślę, że każdy to bardzo dobrze rozumie. I co? Pochwalcie się w komentarzach, jak wam minął tamten tydzień. Jeżeli chodzi o ten tydzień, mamy wtorek. Jeszcze nie złapałem żadnej pozycji, jeszcze nie było co przygamblować, <laughs> że tak powiem. E, cena traduje, traduje w takim średnim trochę range'u, w którym wolałbym pozycji nie brać. Także co, jest jak jest. W końcu setup się na rynku pojawi, jak zawsze. <laughs> Kiedyś się pojawiały, będą się pojawiać. I tak to, tak to jest. Nie ma co raszować tego wszystkiego. Pamiętajcie, nie raszujcie setupów. <laughs> Dobra, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Yo.